Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam troszkę mniej cosplayu, ale więcej takich bardziej warsztatowych rzeczy. A mianowicie dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić fajne, niedrogie i bardzo designerskie, bo na Pinterestie tego jest mnóstwo, biurko z wykorzystaniem rurek i elementów sklejkowych. Niestety blatu sklejkowego jeszcze nie ma, ponieważ Poczta Polska jest tak świetna, że od tygodnia jeszcze nie dojechał, ale naszą ramę możemy sobie już skręcać, więc zapraszam i lecimy z tematem.
Na początek musimy sobie dobrze rozplanować, jak będzie wyglądała rama naszego biurka, a następnie możemy zabrać się za jej skręcanie. Warto to zrobić bardzo dokładnie, by nasza konstrukcja była prosta i się nie chwiała. Gdy skręcimy dwie połówki naszej ramy, pora wkręcić poprzeczki. Następnym krokiem jest przykręcenie drugiej połowy ramy. Problemem tu był gwint, lecz rozwiązałem to tak, że gdy wkręcałem rurkę w drugą połowę ramy, to z dolnej połowy wykręcałem i w ten sposób w każdej połówce poprzeczka jest tak samo wkręcona. Pamiętajcie, że rurki, z których robicie biurko, są dosyć ostre. Ja, nie chcąc porysować podłogi, zaprojektowałem, a następnie wydrukowałem nakładki na nóżki. Jako że robię biurko dla mojej dziewczyny, uznałem, że musi być wyjątkowe i w jej stylu, dlatego postanowiłem wygrawerować smoka oraz jej logo kanału. Dobra, nasz blat i konstrukcja są gotowe, więc pora je połączyć. Pierwszym krokiem jest wywiercenie otworów pod wkręty, a następnie ich wkręcenie.
Aby dłużej cieszyć się nowym biurkiem, postanowiłem sklejkowy blat zabezpieczyć matowym lakierem bezbarwnym. No i skończone. Całość prezentuje się następująco. Biurko jest o tyle fajne, że nie musimy siedzieć cały czas przed maszyną do szycia, tylko możemy pracować na stojąco. Jeżeli nie chcemy pracować na stojąco, to możemy sobie oczywiście siąść. Tam będzie jeszcze podnóżek, żeby ten pedał do maszyny był wyżej, żeby <laughs> Gabi sięgała. No i co? Myślę, że takie biurko mogłoby przypaść Wam do gustu. No, jeżeli macie jakieś pytania, jak takie zbudować, to chętnie na nie odpowiem. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam na mojego Instagrama, Patronite'a, na Facebooka. Zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka. Na razie.